Siemanko, z tej strony Direk. Dzisiaj kończymy ligę weekendową i otwieramy nagrody, gdzie do trafienia są tocy z Bundesligi oraz po nagrodach otworzymy nowego player picka z ikoną dziewięćdziesiąt trzy plus. Przed meczem o osiem zwycięstw, tak, mam bilans siedem sześć. Otwórzmy paczki, które zachowałem. dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus za karnet niewymienne, brak niebieskiej karty, walkout, środek obrony Ruben Dias. Był to jedyny walkout, dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus, tym razem wymienne. Okej, no przynajmniej walkout, no ale kto by musiał być? Mbappe, żeby było coś dobrego. Gündogan, też jako jedyny. siedem kart osiemdziesiąt trzy plus żeńskiej lub męskiej Bundesligi. Mamy, to jest jakiś pan. Środek pomocy defensywnej, Szaka osiemdziesiąt sześć. Będzie podwójny walkout. Dawajcie coś mocnego, come on. Zobaczmy, kto to jest? Doan dziewięćdziesiąt dwa. To nie jest nic mocnego niestety. I paczka z gwarantowanym tocem Bundesligi za codzienne ukończone zadania. Let's go. Jest jakiś pan. Prawy, no nie, no jak to jest możliwe, że dwa razy z rzędu go trafiam? No nic, może w nagrodach trafimy lepszego totsa. Jak mówiłem, bilans siedem sześć, dwa mecze do końca, mamy szansę. Jak zawsze, kurde, ostatnio na dziewięć winów. Na nic się kompletnie nie nastawiam, po prostu zagrajmy, zobaczmy, bo kurde, nie idzie tak, jakbym chciał ostatnio. Skład bez zmian z jednym małym wyjątkiem. Ewolucja Loftusa ukończona cała. Dostał playstyle, hak złoty. Jeśli chodzi o statystyki, wzrosła mu obrona, fizyka i trochę podania oraz tempo. Oczywiście te statystyki nie są na tyle dobre, żeby on miał overall dziewięćdziesiąt cztery, ale tak działają ewolucje. Spróbujmy wbić te dziewięć winów. Let's go! Borussia Dortmund, Van der Sar na bramce. Obrona, no dobra, jest ten Frimpong, Dew, Cristiano Ronaldo, Eusebio, Adeyemi. Nie robi ten skład na mnie wrażenia. Musimy być skupieni, po prostu nie robić głupich rzeczy, nie podawać za dużo trójkątem i myślę, że będzie okej. <laughs> Jak coś to widziałem, oczywiście, że Openda wyszedł w S B C. Na pewno go sobie ukończymy. Zobaczę, czy w następnym odcinku, czy jeszcze w kolejnym, no bo kurde, trochę tego Fodero na pika z ikoną wywaliłem. Do Cristiano Ronaldo się udało. Zobaczmy. Spróbujmy wrzucić do Drogby. Czy wygra główkę? Drogba. Yy, no, dobra jest. Bellingham. Na spokojnie, jeszcze się... Kurde, chciałem się wrócić i strzelić. Turę. Turę. Dobrze, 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 bo myślałem, że już będzie. O, fuck. Diu. Nie ma nic, ale dobitka. Nie ma nic, ale kolejna. Nie ma. <laughs> No nie.
<laughs> Musimy teraz my tą piłkę odebrać. Jeszcze jest Eusebio i Diu, niestety. Nie, no nie mogę, nie. Czuję, że rywal tak dobrze nie gra, ale więcej potrzeba kreatywności. Dobra, dawaj do Sawy. I Sawa na zielonce, no i ładnie, od razu wyrównujemy. Wiem, że on tu będzie podawał na sto procent i na szczęście. Bellingham podaje do Drogby, Drogba dawaj, no kurde. Dłużej się mogę zbierać z tym strzałem Drogba. Loftus-Cheek. Kurde, no ładnie, dobrze rywal tą piłkę odbiera. Kurde, nie. Proszę, tylko nie czerwona kartka, Jezu, myślałem, że uda mi się jakoś tam wjechać w piłkę. Czerwona kartka dla Toure, no ale oczywiście moja wina. McAllister, dobrze. Zamienię Bellinghama z Sawą miejscami. Z ławki damy Upamecano na środek obrony. Będzie ciężko w dziesiątkę, ale próbujemy. Nie, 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 nie. To jest nieprawdopodobne. Nie, dobre nie ma. Nie ma nic. Dobrze, Upamecano. Nie, nie ma. Nie ma. Dobrze, Boże. Ciężko cokolwiek tutaj teraz wykreować. Niestety. Musimy coś zaryzykować. Niech wejdzie Drogba na skrzydło i dajemy Müllera, bo ma oprócz drivenów jakieś fineski, powershoty. Spróbujemy to wykorzystać po prostu. Zatrzymajmy się z piłką. Co robi Malen? I Müller! Kurde! Dobra, jeszcze nasza piłka, na spokojnie. Müller! Strzelasz! I... Nie, no co on zrobił? No jak ty możesz spudłować? Dawaj. No patrzcie, wjechałem ślizgiem, wjechałem ślizgiem! Jak to jest możliwe? Najpierw pudłuje Müller, kurde, z dwóch metrów. Ja, nie, nie, nie. Jak ja mam wbić dziewięć winów, jak takie rzeczy się dzieją? Co to było w ogóle? Jako przerywnik paczka siedem razy osiemdziesiąt trzy plus po raz kolejny, tym razem bez karty Team of the Season i bez walkoutu. I E A chce mnie chyba jeszcze dobić po tym meczu. Teraz zagramy Ronaldinho i Upamecano od pierwszej minuty. Okej, ostatni meczyk, osiem winów. Kto by się spodziewał? Gullit, Cherki, Ribery, Theo Hernandez, Lala. Rozpierdzielalamy go. Demoraj, nie wiem jak ona się nazywa. Pięknie strzela bramkę. Naprawdę nie wiem, nie? Drogba. Drogba! Nie, ja tu w ogóle nie mam nic do gadania. <laughs> Dawaj Ronaldinho, nie ma spalonego. Lecimy, zatrzymamy się z piłką. Bellingham, Drogba. Drogba niski strzał. O to chodzi, jeden do jednego. Boże, jaki to jest mecz. Ronaldinho. Do Drogby. Drogba niski strzał. <laughs> dwa jeden, dobra. No jest dobrze, prowadzimy jedną bramką, ale to nie daje nam gwarancji, że wygramy. Leci jeszcze Bellingham, zobaczcie. Sam na sam. Bellingham, gol! trzy do jednego, ależ pięknie tam znalazłem to podanie do niego.
No i niestety, na szczęście Casillas dobrze. Do Ronaldinho. Lecisz, Dinho. Zabawimy się, podbicie piłki. Dobrze, podanie do Sawy, Loftus-Cheek. Pięknie, sprint buścik i Drogba. Kurde, no mogłem nie z pierwszej piłki, ale tak szczerze wam powiem, że nie spodziewałem się, że to w ogóle dojdzie Drogba. Jest! cztery do dwóch. Musimy to wygrać, nie ma innej opcji. Ja pierd... Super, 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 super tutaj zagrałem. Nie wierzę w to. Dobra, Casillas do broni. Wchodzi Openda, wchodzi Openda, on musi to zrobić. Na spokojnie, musimy poklepać. Zyskać też troszeczkę czasu, zmarnować rywalowi. I Loftus-Cheek, sprint boost! Zrobił to Loftus-Cheek po ewolucji dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> To Sawy, Sawa, podanie, Openda. Jeszcze na dobitkę, o to chodzi, Openda, sześć do trzech, no wygrywamy. Szkoda, że nie dziewięć, no ale przynajmniej jest stabilnie, osiem winów. No to jedziemy z nagrodami, trafmy coś fajnego. W końcu może poleci jakiś lepszy T O T S, a nie zwykłe tylko na przepałkę. Tutaj dobry foder, Bellingham złoty. Drugi player pick, oczywiście wymienne te player picki, pamiętajmy. Brandt, osiem czwórka, Grealish, dobra, niech będzie Dali. I ostatni, do trzech razy sztuka, może jakiś wymienny, dobry totsik? No dobra, przynajmniej Declan Rice. I tutaj liczymy, nie wiem, na jakiegoś Harry'ego Kane'a. Po prostu na jakiegoś dobrego zawodnika z Bundesligi. Let's go! No to nie jest dobry zawodnik z Bundesligi, no chyba że do S B C, no to okej, tutaj Masuaku na lewą obronę. Jedziemy, ostatni pik. Banza. Bierzemy tego pana na lewej obronie dziewięćdziesiąt trzy i w drugim player picku. Wiecie co? Ujawniamy wszystko. Może tym sposobem uda nam się trafić coś dobrego. osiem trój, dziewięć trójka, dziewięć czwórka. Ja pierdzielę. Nie, no słabizna. Totalna słabizna niestety. Niech będzie ten Hincapie. Wymienne dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Tylko złota karta. Będzie to Bastoni, jeszcze w środku Lewandowski i Martinez, trzy walkouty. No okej. dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Kurde, no nie ma to. Zapominamy o tej paczce. Dwie paczki z gwarantowanym Totsem Bundesliga. Kurde, najciekawsza karta to będzie napastniczka z Danii. Nie wiem, dziewięćdziesiąt jeden Kramer. No to tutaj, no tu już musi, co nie? <laughs> Nie, jak to będzie znowu Kramer.
Dobra, nie będzie to Kramer, ale nie mam pojęcia, co to będzie za pani. Może chociaż lepsza ocena, no dobra. Prasnikar dziewięćdziesiąt cztery, okej. Tak więc poza kilka dobrymi foderami nic dobrego nie poleciało z kolejnych nagród na Totsy, ale to jeszcze nie koniec. Czas na player picka z ikoną dziewięćdziesiąt trzy plus. Ikona Bisu dziewięćdziesiąt trzy plus ukończona. Pierwszy raz otwieramy takiego player picka w tej edycji. Może to będzie ta chwila, kiedy trafię jakąś naprawdę mocarną ikonę do pierwszego składu. Zostawcie łapkę do góry, jeśli wierzycie, że tutaj coś będzie. Jedziemy. Pierwszy player pick. Odkrywamy. Ian Wright dziewięćdziesiąt trzy. No raczej to nie jest nic dobrego na tym etapie gry. Chcemy coś lepszego. Karta środkowa. Odsłaniamy! Xavi dziewięćdziesiąt cztery, no nie. Lepsza karta overallowo, ale to nadal nie jest lepiej. Czas na ostatnią kartę. Ronaldo Nazario, Ronaldinho, Gullit. Zobaczmy, ujawniamy, kto to będzie! Kurde, tak szczerze wam powiem, nie wiedziałem, że te karty coś kosztują. Ian Wright jest warty ponad trzysta tysięcy, a Xavi ponad czterysta tysięcy. No Steven Gerrard tam siedemdziesiąt tysięcy. Okej, no i tak bym wziął Xaviego dziewięćdziesiąt cztery, bo ma najwyższy overall, no i kosztuje najwięcej. No spoko. Ma trzy playstyle do podań. Możemy go nawet zobaczyć w następnym odcinku, ale kurczę i tak mimo to nie jest to jakaś karta z kompletnego topu. Jeszcze tylko wam pokażę, praktycznie w ogóle tego nie robię, statystyki Drogby po tym FUT Champions. piętnaście rozegranych spotkań, tu jest szesnaście, no bo wszedłem i wyszedłem do Squad Battles, żeby tą kartkę z Touré zdjąć po tym pierwszym spotkaniu. Także piętnaście spotkań, trzydzieści siedem bramek i osiem asyst. No naprawdę bardzo dobre liczby, bardzo fajne. Dajcie znać, może wam coś lepszego sypnęło. Oczywiście mam taką nadzieję z nagród lub z tego player picka z ikoną. Ode mnie to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym klasycznie odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own.